Zgadzało się. Ale taką sakarę namoczyć to na pewno nie będzie prosta sprawa. Deszczu dużo nie spadło, ale w zupełności wystarczyło, aby trochę chociaż te prymy namoczyło. No i przestało się kurzyć. No po deszczu całkiem inna robota. Czwórką śmigam większą.
Co to jest? Zaraz powiem. Yy, mamy tak. Na górze zbiornika, na górnej belce lustereczko wypukłe, po to, żeby widzieć, ile jeszcze towaru jest na podłodze. Żeby na darmo to taśmo nie kręcić, jak wysypujemy, no bo chcemy się pozbyć wszystkiego. Jak, bo jak opuścimy i zostaje nam tu sztuka, tu dwie sztuki, później podciągamy taśmę, jak się zbiornik zapełnia, no to te pojedyncze sztuki wypadają. No szkoda. Szkoda każdej sztuki. Yy, Dobrze było robić tak. Na, najbardziej do czysta jak się uda. Yy, Dołożone lustro, widzimy yy, podniesiony zbiornik, widzę, ile jest na podłodze, czy już wszystko wyleciało, czy jeszcze nie. No ale robi się ciemno, nic nie widzę. Mimo tego, że halogeny są w traktorze z tyłu, są na kombajnie, w zbiorniku ciemno, nie widać. Dołożony halogen i to jest moja przeróbka z bodajże czujnik stopu od trzydziestki bodajże, tylko troszkę odwrócony proces w nim jest, że nie ciągnie sprężynka, tylko sprężynka wypycha. I on nam załącza tego halogena. Kabelki w puszeczce połączone. Załącza nam tego halogena, gdy zbiornik się zaczyna podnosić, ale wcześniej włączone jest oświetlenie w kabinie. Niby drobiazg, ale zawsze to jedna rzecz mniej do pilnowania dla operatora.
Będzie coś widać?
Tak, pokaż. Pięknie. Jedziemy. No, wysypa. Jak wysypiemy, to ja przyjdę do
Jest wielki hacel.
A siedzi mocno?
Nie, już go wyjęłam.
To jedziemy dalej.
Po kilku hektarach kopania nadszedł czas na wymianę piły. Wiadomo, widie wyleciały z tamtej, nie chcę się zagłębiać, hmm, trzeba wymienić. Zaryzykowałem, zamówiłem większą, dziesięć centymetrów większą, F I sześćset, ta sama ilość zębów, bodajże sześćdziesiąt. Yy, czym się sugerowałem, co chciałem osiągnąć, jak będzie większa piła? Mamy czasami przypadki, że redlina sąsiednia, orkan, orkan jak tnie sąsiednią, sąsiednią redlinę, coś, coś tam czasem nie dotnie. W związku z tym ogławiarka idzie na mniejszej pile, to akurat jest większa, na mniejszej pile, czyli ona jest po pięć centymetrów wąższa. Czasami tą nacinę kładzie blisko redliny. No jako rządek gdzieś tutaj nam się, nam się kończy. Kładzie tą, tę, tą nacinę nie, nierozdrobnioną dokładnie, bardzo blisko, właściwie na rządku. Co za tym idzie, wyorywacz ją łapie, no i wiadomo, to przeszkadza, plącze się, już na stół przewierczy, coś tam czasem przechodzi. Yy, więc tak pomyślałem, jak będzie większa piła, te pięć centymetrów dalej będzie kładło tą nacinę, już będzie troszkę lepiej. Oczywiście trzeba było jeszcze dodatkowo łopaty tego odrzutnika tutaj poprzedłużać, no, poprzedłużać, ale no zobaczymy, co się będzie działo, czy w ogóle, czy w ogóle yy, silnik hydrauliczny będzie chciał kręcić większą średnicę, większy opór, większa średnica, większy opór. Okazało się, że jak najbardziej, nie ma z tym problemu, tnie, kręci. Yy, troszkę dalej, wiadomo, kładzie, no ale trzeba jeszcze było tutaj ten, te łopatki odrzutnika poprzedłużać. Najlepiej go całego zrobić po pięć centymetrów z każdej strony większego, na pewno by to lepiej odrzucało. Ale co się jeszcze okazało? Nieporównywalnie lepsze ogłowienie. Dużo, dużo lepiej o, docina, z dużo większą dokładnością niż piła pięćset milimetrów średnicy. Ja podejrzewam, że jest to zasługa no, tego przodka, nosa, tego czoła. No wiadomo, piła nie tnie całą średnicą, pół metra czy tam sześćset, nie tnie całą średnicą, gdyż jest nachylona w przód. Tutaj jest śrubka, śrubka do regulacji. Słupek jest przedzielony, przełamywany tutaj mniej więcej na, na wysokości silnika hydraulicznego. I przód w, w, na, nachylany jest w przód. Cała y, piła z, z, z całym tym odrzutnikiem nachyla, nachylana jest do przodu. Y, no dodatkowo wiadomo, musi to być zrobione, gdyż pod spodem mamy dosyć szeroką, tutaj jej nie widać, dosyć szeroką yy, śrubę, która trzyma tą piłę. Tak czy inaczej, yy, dobrym pomysłem było, znaczy no dobrym, no czy dobrym, jak długo ten silnik hydrauliczny w, przy większym tym obciążeniu pochodzi, nie wiadomo, i pompa. Aczkolwiek no na początku no fajnie to zaczęło docinać, dużo, dużo dokładniej przede wszystkim. Dwie godziny kopania zostało. Rozleciało się łożyska na... Jedno łożysko na napędzie rozdrabniacza. Ale że mamy serwis bardzo blisko, bo yy, niecały kilometr od plantacji. Więc już z udziałem yy, kolegi Pawła Mechanika awaria została opanowana. Jesteś? No, uciekaj. O. Jo.
Masz oddech. I już.